Autonomiczni agenci oparci o potężne modele językowe takie jak G P T cztery to prawdopodobnie przyszłość zastosowania tego typu technologii. Na temat jednego z tego typu rozwiązań, czyli AutoGPT, był już oddzielny materiał, a tym razem przyjrzymy się kilku innym. W materiale przyjrzymy się trzem ciekawym rozwiązaniom: SuperAGI, AgentGPT oraz BabyAGI. Zobaczymy, co potrafi każde z nich. Będą potrzebne klucze A P I do kilku usług. Przede wszystkim klucz od OpenAI. Wchodzimy w A P I Keys, tworzymy klucz, nadajemy mu nazwę i po utworzeniu kopiujemy. Następnym kluczem będzie ten od Google. Po pierwsze tworzymy nowy projekt w Cloud Console. Po utworzeniu projektu trzeba będzie włączyć interfejs A P I od wyszukiwania. W wyszukiwarce interfejsów wyszukujemy usługę Custom Search A P I. Włączamy jej dostęp przez A P I. Będziemy musieli skopiować z niej identyfikator. Ale najpierw dane logowania do Google. Tworzymy dane logowania i generujemy nowy klucz A P I. Kopiujemy utworzony klucz, zamykamy i przechodzimy do Google Search Engine. Tworzymy nową wyszukiwarkę, podajemy jakąś nazwę i włączamy wyszukiwanie po całej sieci. Potwierdzamy, że jesteśmy organikiem, potem utwórz, otrzymujemy nowy identyfikator. Utworzony identyfikator pobieramy, kopiując go stąd. Pinecode to wektorowa baza danych. Będzie służyć do przechowywania pamięci. Zakładamy darmowe konto. Po utworzeniu konta trzeba tu chwilę poczekać. Wchodzimy w A P I Keys i tworzymy nowy klucz A P I. Podajemy jakąś nazwę i kopiujemy sobie klucz, klikając tutaj. Klucze tutaj wyświetlone zostały usunięte przed publikacją tego materiału. Na pierwszy ogień idzie SuperAGI. To trochę takie AutoGPT, ale dostępne za pomocą interfejsu webowego z poziomu przeglądarki. Jest to zarazem najbardziej rozbudowany projekt z pokazanych w tym materiale. Posiada dość obszerną konfigurację, rozbudowaną architekturę oraz pozwala na największą kontrolę spośród omawianych w tym materiale aplikacji. Pozwala na równoległe uruchamianie wielu agentów, z czego każdy może zajmować się innym zadaniem. Umożliwia dowolne definiowanie wszystkich parametrów pracy każdego agenta. Pozwala na dostęp do internetu, pracę na plikach oraz wiele innych opcji rozszerzalnych za pomocą modułów. Plusem jest też intuicyjny interfejs oparty na kartach, który jest dość przejrzysty i logicznie poukładany. Instalujemy. Całość pracuje w kontenerze Dockera, więc Docker musi być już tutaj zainstalowany w systemie. Klonujemy repozytorium z GitHuba. Wszystkie wymagane pliki pobiorą się stąd. Następnie wchodzimy do katalogu z projektem w celu jego konfiguracji. Kopiujemy config template do config i następnie w pliku tym ustawiamy wszystkie potrzebne parametry jak klucze, dostępy i opcje. Wklejamy do pliku config kropka yaml wszystkie niezbędne dane konfiguracyjne, takie jak klucz od OpenAI, klucz do naszego projektu w Google oraz identyfikator utworzonej wyszukiwarki. Zmieniamy również model na G P T cztery, jeśli posiadamy do niego dostęp. W katalogu z projektem znajduje się katalog Workspace, a w nim katalogi Input i Output. Do Input możemy uploadować swoje pliki, a w Output będą lądować pliki generowane przez agenta. W kolejnym kroku za pomocą polecenia Docker Compose przygotowujemy obraz Dockera.
Za pierwszym razem budowanie obrazu może trochę potrwać. Tutaj lekko przyspieszyliśmy wideo. Mając już zbudowany obraz, wchodzimy na localhosta na port trzy tysiące. W przeglądarce uruchamia się interfejs SuperAGI i wita nas swoim ekranem powitalnym. Jedną z opcji, jaką widzimy od razu, jest sekcja Marketplace. Mamy w niej listę zainstalowanych w naszej instalacji modułów, z których korzystać mogą nasi agenci. Mamy też gotowe szablony różnych agentów, z których skorzystać możemy na starcie. Tu na przykład szablon agenta o nazwie Supercoder, który jak widzimy przeznaczony jest do generowania kodu i ma predefiniowane cele do wykonywania w tym kierunku. Skorzystamy z niego teraz. Tworzymy agenta z tego właśnie szablonu. Lekko zmodyfikujemy jego domyślne cele. Chcemy, żeby stworzył nam prosty kalkulator, zmieniamy więc charakter aplikacji na kalkulator. Dodajemy też dodatkowy cel w postaci wygenerowania nam pliku z instrukcją obsługi tworzonej aplikacji. Zostawiamy G P T cztery jako używany model. Następnie możemy dodać lub usunąć wykorzystywane przez agenta moduły i narzędzia. Możemy także zaploadować agentowi jakieś pliki, z których będzie mógł skorzystać. Na dole definiujemy warunki pracy. Możemy też określić odstęp czasowy między krokami, a także tryb pracy. Zostawiamy God Mode, czyli pełen automat. Uruchamiamy agenta z takimi parametrami. Agent już działa. Mamy tutaj opisane wszystkie jego zadania oraz na ekranie widzimy na żywo, co aktualnie wykonuje. Po prawej stronie mamy szczegółowe informacje o agencie, a także zakładkę z plikami, jakie zaploadowaliśmy agentowi oraz plikami, jakie będzie nam generował podczas pracy. Pierwszy etap pracy już się wykonał. Agent przygotował wstępny zarys kroków koniecznych do wykonania zadania. Jednocześnie zapisał cały plan w pliku w katalogu Workspace. Widzimy plik po prawej stronie w naszym outpucie. I kolejny krok za nami, mamy już przygotowany kod naszej aplikacji. Agent zapisał nam to wszystko do katalogu. Jak widzimy, mamy te wszystkie pliki w katalogu Workspace. Mamy tu H T M L-owy indeks, plik ze stylami oraz plik z kodem JavaScript. Tym samym mamy swoją wygenerowaną aplikację, czyli nasz prosty kalkulator. Na koniec agent wygenerował nam jeszcze testy jednostkowe. Co prawda pomylił tutaj nazwę pliku i zapisał to pod nieprawidłową nazwą, ale na to akurat możemy przymknąć oko. Zakończone. Zobaczmy, czy nasz kod działa. Pliki mamy w katalogu Workspace. Uruchamiamy i oto mamy swój kalkulator. Poklikamy trochę, żeby sprawdzić, czy wszystko tutaj działa. Tyłka ta apka może nie urywa, ale wydaje się, że wszystko działa poprawnie, a tylko o to chodziło. Tym samym agent wykonał zadanie i zrealizował wszystkie założone cele, przygotowując nam aplikację. Wykorzystaliśmy agenta z szablonu od generowania kodu, ale takim samym sposobem wykonać tutaj możemy każde inne dowolne zadanie, a agenta zdefiniować możemy od podstaw, przypisując mu dowolną rolę i dowolne kompetencje. Tak właśnie mniej więcej wygląda w akcji SuperAGI.
Kolejne narzędzie tego typu to AgentGPT. W przeciwieństwie do SuperAGI, ten projekt jest o wiele prostszy zarówno w użyciu, jak i w działaniu. Nie jest tak rozbudowany jak poprzednik i nie pozwala na aż tyle. Pozwala na zdefiniowanie tylko jednego celu, który następnie automatycznie jest rozbijany na kilka mniejszych zadań. Tym samym mamy tutaj o wiele mniejszą kontrolę nad działaniem całości. Jednocześnie jest prostszy w użyciu, gdyż jest zredukowany do bardzo prostego interfejsu i raptem kilku opcji. Pozwala na dostęp do internetu, pracę jednocześnie jednego agenta i nie ma tutaj zbyt wielu innych możliwości działania. To, co jest na plus, to to, że jest dostępna wersja online, więc można sobie przetestować ją bez instalowania jej lokalnie. My jednak instalujemy, zatem klonujemy standardowo repozytorium i wchodzimy do katalogu w celu instalacji. Całość jest wyposażona w skrypt instalacyjny. Uruchamiamy przygotowany skrypt, czyli setup S H i przechodzimy przez procedurę instalacyjną. Wybieramy opcję uruchomienia z poziomu Dockera i trzeba tu będzie podać klucze dostępowe. Podaliśmy klucz do OpenAI. Teraz podajemy klucz A P I do usługi Serper, która pozwala projektowi na dostęp do wyszukiwarki Google. Zakładamy darmowe konto i pobieramy klucz A P I. Podajemy tutaj i czekamy na instalację. Po instalacji AgentGPT zostaje udostępniony na localhoście na porcie trzy tysiące, podobnie jak SuperAGI. Wchodzimy na localhosta i aplikacja uruchamia się w naszej przeglądarce. Wita nas okienko powitalne i trzech predefiniowanych agentów, których możemy użyć na wzór. Po lewej możemy się zalogować i utworzyć konto, co pozwoli na zapis naszych agentów. Po prawej natomiast mamy listę naszych zadań. Na dole możemy wejść w listę szablonów, w której znajdziemy więcej predefiniowanych agentów przystosowanych do różnych zadań. Wybieramy na test agenta od astrofizyki, ale najpierw założymy sobie konto tak, aby móc zapisywać naszych agentów do bazy. Tworzymy konto admin, od razu logujemy się na nie i wejdziemy jeszcze do opcji ustawić kilka rzeczy. Zmieniamy tutaj model, na jakim działa całość na G P T cztery, gdyż domyślna jest tutaj wersja trzy i pół. Wracamy do głównego okna i stworzymy jednak swojego własnego agenta od podstaw. Niech będzie to agent piszący kod. Prosimy o wykonanie zadania, które polega na napisaniu programu, który potrafiłby symulować świadome zachowanie i samemu podejmować działanie. Agent rozbija nam, jak widać, nasze zadanie na kilka mniejszych zadań, które następnie wykonywane będą po kolei, a każde kolejne podzadanie będzie operować na wyniku poprzedniego. Widzimy właśnie realizację pierwszego etapu naszego zadania. Na dole w każdym momencie możemy zatrzymać całą procedurę albo napisać do agenta jakąś informację lub sugestię. Pierwszy task został już wykonany. Agent przeszedł teraz do realizacji kolejnego. Na tym kroku, jak widać, zaczyna nam już generować kod, który mógłby przedstawiać działanie czegoś takiego, o co prosiliśmy. Jest to prosta implementacja, ale właśnie o coś takiego mniej więcej chodziło. W międzyczasie dodany został dodatkowy task, gdyż agent może tutaj dodawać i modyfikować podzadania na bieżąco w trakcie wykonywania innego zadania i postępu, jaki został osiągnięty. Ale wróćmy do naszego zadania. Jak widać, mamy już więcej kodu oraz prostą implementację podejmowania decyzji na zasadzie jeśli jesteś głodny, to zjedz, jeśli spragniony, to napij się i tak dalej.
Jest to dość logiczna implementacja tego, o co prosiliśmy. W kolejnym kroku agent proponuje nam sposoby na przetestowanie naszego kodu. Tutaj spodziewać by się można było raczej gotowego rozwiązania, ale mimo wszystko można uznać to rozwiązanie za poprawne, gdyż nigdzie nie sprecyzowaliśmy, że chcemy gotowych testów. Następnie agent będzie dokładał coraz więcej podzadań, aby jak najlepiej wykonać powierzone mu zadanie. Na tym etapie zakończymy, gdyż tych tasków doszłoby tutaj jeszcze dużo. Zobaczyliśmy już mniej więcej flow działania agentów w AgentGPT. Kolejne i jednocześnie najmniej spektakularne, jeśli chodzi o interfejs narzędzie, to BabyAGI. Nie posiada żadnego interfejsu i mocno minimalistyczną konfigurację. Narzędzie działa w terminalu. Po podaniu mu zadania, które definiujemy w pliku konfiguracyjnym, zaczyna ono działać w nieskończonej pętli i będzie się tak wykonywać, zanim sami go nie zatrzymamy. Jest to zatem nieco inne podejście do tematu. Zobaczymy, jak to działa. Instalujemy narzędzie, klonując repozytorium do naszego katalogu. Po sklonowaniu repozytorium wchodzimy do katalogu z projektem i zależnie od opcji wybieramy albo Dockera, albo instalację w systemie. Tutaj wybraliśmy opcję drugą, zatem instalujemy wymagane biblioteki. Konfigurujemy teraz całość. Aby to zrobić, kopiujemy plik env example do env lub zmieniamy mu nazwę. W pliku podajemy klucz od OpenAI oraz wybieramy model. Następnie na dole precyzować będziemy startowe zadanie do wykonania, gdyż w przeciwieństwie do poprzedników zadanie do wykonania określamy bezpośrednio w pliku konfiguracyjnym. Ale najpierw zobaczymy, jak to działa domyślnie. Uruchamiamy narzędzie i jak widzimy, jako task do wykonania widnieje zadanie, które widzieliśmy przed chwilą w pliku z konfigiem. My chcemy tu podać inne zadanie, więc zdefiniujemy sobie teraz jakieś inne zadanie w konfigu. Zmieniamy nazwę naszego agenta i spróbujemy za jego pomocą znaleźć przepis na budowę wehikułu czasu. Definiujemy taki task i zobaczymy, do czego w tej materii będzie w stanie dojść BabyAGI. Uruchamiamy ponownie narzędzie z tak zapisanym plikiem konfiguracyjnym i jak widzimy, zadanie zostało uruchomione. W pierwszym kroku zostało rozbite na poszczególne kroki do wykonania po sobie. Mamy tu teraz bardzo ciekawe podzadania, takie jak przyjrzenie się koncepcji mostu Einsteina-Rosena, zebranie wiedzy o wormholach, budowa komputera kwantowego, czy wykorzystanie wielkiego zderzacza hadronów. Narzędzie proponuje teraz przeanalizowanie wszystkich tych ciekawych koncepcji w celu wykonania naszego zadania. Stworzyło więc sobie listę instrukcji, według których będzie podążało krok po kroku. Na start, jak widać, mamy tutaj dowiedzenie się czegoś więcej o koncepcji tunelu czasoprzestrzennego. Następnie narzędzie rozbiło to podzadanie na kolejne podzadania, takie jak poważniejsze zagłębienie się w teorię, przestudiowanie wszystkich źródeł, książek i prac naukowych, zrozumienie teorii i matematyki za tym stojącej, potencjalnych implikacji, konsultacje z ekspertami i kilka innych. Jako pierwsze proponuję zapoznanie się z fundamentami mechaniki kwantowej. To podzadanie zostaje właśnie wykonane i znowu mamy tutaj rozbicie na mniejsze elementy, takie jak zrozumienie podstaw mechaniki kwantowej, przestudiowanie matematyki za tym stojącej, przyjrzenie się obliczeniom kwantowym oraz zastosowaniom. Jak widzimy, nasza lista coraz bardziej się wydłuża. BabyAGI stara się podążać za tematem najgłębiej, jak potrafi.
Każdy kolejny task operuje tutaj na wyniku poprzedniego, wciąż dokładając coś nowego. Narzędzie mogłoby tak teraz pracować w nieskończoność, drążąc temat głębiej i głębiej. Spróbujemy teraz jeszcze czegoś bardziej przyziemnego. Zamieniamy naszego agenta na fana Dody i podajemy mu zadanie do wykonania polegające na znalezieniu jej odpowiedniego prezentu na urodziny, bazując na tym, co lubi ona najbardziej. Zobaczymy, jak teraz poradzi sobie BabyAGI. Zamiast budować wehikuł czasu, będziemy szukać prezentu. Uruchamiamy ponownie narzędzie z nowym zadaniem do wykonania. Nasze zadanie zaczęło się wykonywać. I oto mamy wstępną koncepcję. Narzędzie pisze nam tutaj, że dziewczyna dba o zdrowie i lubi fitness, więc może jakaś elegancka odzież lub ciekawy sprzęt do ćwiczeń. Tym samym narzędzie stworzyło kolejne podzadanie polegające na znalezieniu producentów oferujących różne sprzęty do ćwiczeń z jakimś ciekawym designem i w ciekawym stylu. Następnie proponuje nam tutaj jakieś nazwy, gdzie można by poszukać tego typu rzeczy. BabyAGI nie ma tutaj dostępu do internetu, więc mogą to być wyssane z palca rzeczy, ale i tak trzeba przyznać, że wnioskowanie jest całkiem w porządku. Pozwalając teraz narzędziu pracować dłużej, drążyłoby ten temat dalej, dopóki byśmy go nie zatrzymali. W taki sposób działa właśnie BabyAGI. Raz uruchomione będzie drążyć temat w nieskończoność, zanim go ręcznie nie zatrzymamy. To oczywiście nie wszystkie tego typu narzędzia. Innym z tego typu rozwiązań jest też na przykład God Mode, dostępny online. Pozwala na stworzenie własnego agenta i działanie z poziomu przeglądarki. Podsumowując teraz wszystkie te narzędzia, każde z nich jest nieco inne i każde może nadawać się lepiej lub gorzej do wykonania danego typu zadania. Zacznijmy od narzędzia, na które był przeznaczony oddzielny materiał, czyli AutoGPT. Jest to jak dotąd chyba najlepiej rokujący projekt i z największym potencjałem na rozwój. Duża elastyczność i modularna architektura pozwala na budowanie za jego pomocą nawet mocno złożonych rozwiązań. Wśród natomiast narzędzi z graficznym interfejsem oferującym najwięcej chyba możliwości narzędziem jest SuperAGI. Modularna budowa pozwala na rozbudowę i wzbogacanie go o nowe możliwości. Wymaga on jednak dopracowania jeszcze wielu elementów. AgentGPT może być za to dobry, jeśli potrzebujemy czegoś prostego w działaniu, bez jakiejś zaawansowanej architektury. Posiadając prosty interfejs i niewielką ilość opcji, może być ciekawym rozwiązaniem, jeśli ktoś potrzebuje czegoś prostego i intuicyjnego w działaniu. BabyAGI jest natomiast świetne, jeśli potrzebujemy na coś pomysłu. To narzędzie jest czymś w rodzaju burzy mózgów, więc szukając dogłębnego rozbicia jakiegoś problemu na wiele koncepcji, nadaje się do tego świetnie. Tyle o różnicach. To, co natomiast łączy wszystkie te narzędzia, to to, że są one jeszcze w zbyt wczesnej fazie rozwoju, żeby nazywać je czymś, co może bezawaryjnie wykonać za nas każde zadanie. Tak nie jest. Narzędzia te nie są jeszcze dopracowane, są pełne błędów i czasami mogą dawać dość nieoczekiwane rezultaty, a wykonywane zadania potrafią czasem się zapętlić czy utknąć w martwym punkcie. Są to niestety jeszcze wciąż eksperymentalne projekty i bardzo daleko im jeszcze do tego, czym mogłyby stać się docelowo.
Na to potrzeba jeszcze trochę czasu, jednakże jest to już krok w bardzo dobrym kierunku i warto obserwować rozwój tego typu koncepcji, gdyż jest to kierunek, w jakim właśnie powinno iść implementowanie tego typu technologii. Jeśli chcesz, zasubskrybuj kanał, aby dostać powiadomienie o kolejnym nowym materiale. Zerknij też na social media, tam też będą publikowane jakieś ciekawe rzeczy.